Yo, siemano, z tej strony Michał. Jesteśmy w Scrap Mechanic i dziś budujemy tira. Tak, tira. A nie zwracajcie uwagi, co ja tam pisałem. Nie, na stronę 4. Stronę 4. I takie, będziemy budować takiego tira. Tak jakby tira. W sumie tu może być. Ale chwila. O jeden szerzej. To być. Tak. Teraz tutaj. Raz, trzy, cztery. He? No okej. Niech będzie coś takiego. <coughs> Nie wiem, mam katar, jakby co. Nieważne. Teraz na pewno to będzie masywne auto. To będzie taka, no nie wiem, ciężarówka. Co na coś koło tego. A tutaj trzeba dwie warstwy nałożyć i nic nie robię żadnych podręczników. Wszystko to mój pomysł, bo w sumie mało osób ze Scrapa nagrywa, więc dalej. 3. Cyk. Okej. Tak. I dalej, żeby to było też, no nie wiem, mocniejsze, to trzeba by było jakieś okno dać. Tak, okno, a pomiędzy tym pancerne okno, żeby też nikt się nie dostał zbytnio do tego auta. Nie, inaczej. Tutaj coś takiego, po środku dziewiątka, a jeszcze tutaj wskakuje ósemka. Ej, ej, tego nawet prawie nie widać. A jakby się stal nałożyło tutaj, taką ścianę stali. O. No i proszę bardzo, już mamy prawie skomplekowaną tira. Okej. W sumie nie wiem, czy to można tirem nazwać, no ale dobra. Po prostu jest. Tutaj zrobię takie łóżko.
Cyk. A na tym... Nie, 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 nie. O, tak to działa. A, pomysłowe. Aha, czyli trzeba się skulić, żeby spać. No to nie. Jakby... Zawsze chciałem tak spać. I niech nam dadzą w końcu normalny strój do tego scrap mechanika. Aha, już po tej stali słyszę, że to jest mocne.
Nie będzie chciało, żeby był pancerny.
Nie. Ale chyba za chwilę taki wyjdzie po prostu. Tu też w sumie. Tak. Tutaj. Chwila. Tak, tutaj pójdzie. No. Tutaj pójdzie kołowrotek. Znaczy, nieważne. A tego tu chyba jednak nie będzie. Chyba się krzesło nie zmieści. Znaczy fotel kierowcy, o. Będzie tak. Wciepmy tu na razie jedynkę, więc zobaczymy, ile przycisków będzie trzeba było tam dać. Ale... Dobra, teraz na górę. I tutaj. Cyk. I cyk. I coś takiego i... Aha, czyli w sumie wystarczy tak. Czyli... Tak, 3. Dobra. No, dobra. 3. No, skacz. O Boże. Nie! W ogóle...
Szybko, skul się i skacz, skacz, skacz. Chwila. Skul się, skacz, skacz, skacz. Aha. Już wiem, jak się to blokuje, nieważne. Naprawdę? On tak chodzi na bok. Ten typ jest jakiś pijany. Nieważne. Dalej. Środek na razie sobie odpuścimy. Zajmijmy się... A no tak. Jeszcze silnik. Trójeczki dam. 4 muszą być. O nie. Stal tu poszła. Nieważne. No okej. Jakby... Oj, ten się jakoś źle ustawił. Okej. Już, ale już wszystko jest gites. A nie, chwila. 6 silników. Bo to będzie na sześciu kołach. O! Dobra, dalej. Odłożę to, to, to i to. Dalej. No tak. Dalej to ja w sumie chciałbym sobie usunąć jednak to. I postawić taką wielką rzecz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Wszystko pasi. Nie. Z czego by tu zbudować to? Zablok mi się nie podoba. No i czy nie? Woodblock D. Z tego będzie na pewno środek, bo ładnie wygląda. A na zewnątrzu no, może się taki znaleźć. No dobra. Co ja bym... Jak on będzie wyglądał? No i z tego powinna być zbudowana profesjonalna przyczepa. Tylko ten tir będzie miał później problemy z tym wszystkim. A co by się stało, gdybym to podniósł i właśnie spuścił? No nie! To tu nie może być. Nie. Nie wiem, co ja już nie.
To też nie. E. A teraz tak. A teraz, dobra. Teraz wszystko się zgadza na szczęście. Taka. No w sumie tak. Tutaj już bym nawet koła postawił, także tu, tu, no nie, tu. Trzy odstępy. I ile to jest?
Tak.
Raz, dwa. Tutaj raz, dwa, cyk. Raz, dwa, trzy, cyk. Dalej koła. Jak ja nie znoszę tego, to jest tyle szukania. Za każdym razem, co luknę, muszę szukać i szukać i szukać. Jakby nie mogło być w świecie rozdziału z kołami. O, w pierwszej części scrap mechanika. Gdzie są jakieś koła tutaj? 2, 5 nawet, ale jest tu, o właśnie. Dobra. I tak, właśnie takich tutaj szukałem. Cyk. Teraz zbudować ściany. Czemu nie użyć tego D bloku do ścian? No to tyle bym musiał mieć. O, ale jasny ten blok. Tak? Nie. A tu po środku powinno być coś takiego. No. Parę, że to tak nie działa. No, nieważne. O nie. Nie. Inaczej, inaczej. Klapa będzie otwierana. Tak.
I to będzie dobry pomysł na życie. Tylko teraz trzeba sobie to wciepać do środka. Wiedziałem. Jeden. A teraz A. Dobra, za chwilę będzie problem naprawiony. Musimy tylko jeszcze luknąć sobie tu gdzieś wyżej, gdzie to było. Och. Dobra. To było gdzieś tutaj. Mianowicie kontroler gdzieś tu powinien być. Tutaj. Cyk. W sumie na razie wystarczy jeden. Wyłączmy go tu sobie. No i teraz sobie ustawię 50. Tak. Dalej utknąłem, naprawdę. Super. Tylko odjedźmy tą BM-ą. Ty, ale nie nawet dobrze sobie radzi, nie? Jakby no, ciągnie go. To jest plus. Aha, ale... Dobra, silniki postawię w innym miejscu. Skoro ta przyczepa nie może się dalej ruszyć, to damy jej po prostu swobodę. I mogła się trochę dalej ruszyć. Cyk! Teraz trzeba by było przyczepić koła z przodu. Nie. Tak. Coś takiego. Teraz po prostu post, nie? Jakbym nie umiał zwykłego zadania wykonać. Dobra. Coś takiego. Gdzie? Znowu tu. Chyba tak, dokładnie. Tutaj. Aha, coś takiego.
Dokładnie. Cyk. Cyk. Aha, wiem, co źle zrobiłem. Te koła powinny być niżej. Te koła powinny być niżej, więc powinny być tu i tu. Cyk, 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 cyk. I za chwilę zobaczymy, jak się to sprawdza. A tutaj nie wiem, jak w sumie zrobię skręt. Nie. Tu zrobię tak. Nie, chwila. No, nie umiem się nauczyć tego. Tak. A gdzie to było? Aha, na dole. A to mam jeszcze miejsce jedno. Nie. Trójka. 4, tak, 3, tak. Nie. Tak, 3, tak. O! O Boże! Dawno nie grałem w Scrapa. Oj, dawno. Muszę sobie przypomnieć co i jak. Kleję? Co? Mhm. Okej. No, w sumie tak wygląda logicznie. To tu. A tu to robiłem ja. Że tu stawiam trójkę. A no tak. Po drugie wyniszczyłem to. Dwa bloki. Trójka i zero. Ale wygląda w miarę jak tir w sumie. No. Tylko teraz nie wiem, gdzie postawić silniki. Dobra, stawiam je tak i dobra. Kierowca będzie miał bardzo tłoczno w kabinie.
Tak. Tutaj obrócić jeszcze. Tak. Mamy tak. Jeszcze to podłączyć. I ok. Czyli teraz... No dobra, może. Za chwilę jeszcze to. To, a że zawsze jest na odwrót, no to wolę obrócić i proszę bardzo. A, no i jeszcze coś. Jednak trzeba będzie usunąć. A, no przecież jeszcze tutaj koło. I w sumie tutaj nawet nie potrzeba. A, no i tak. Trzeba je wzmocnić każde. Tak, trzeci poziom. A jak każdy pracuje osobno, to zawsze wiadomo, że lepiej na tym wypadnie. Teraz to ja nawet nawracać mogę. Ale najgorzej jest, jak ciągnie ten tir. Jak ta przyczepa tak ciągnie. A, no i mam kiepskie hamulce. Dobra, wytrzyma. Dalej przyczepa. To znaczy to. Trzeba ogarnąć to. Więc stawiam sobie przycisk. Jak zwykły ludzki człowiek. Dalej. Podłączamy to do kontrolera, który stoi bardzo daleko. I pyk, przyczepa gotowa. Tylko trzeba jeszcze sięgnąć sobie tu. Nie wiem, dlaczego zacząłem tak mówić. Nieważne. O Boże, ta przyczepa jest chyba najbardziej kolorowa na świecie. O, no i proszę bardzo. I tak oto mamy przyczepę i jeszcze jedną. No nie! Tutaj U. Tak. No i podchodzimy sobie tutaj, o proszę bardzo. I teraz mamy już podłączenie max. Dobra. I możemy jechać w drogę. Ale to nie wszystko. Musimy jeszcze zamontować. Trzeba tu zamontować coś takiego jak... Co to jest? To wcześniej nie było. Się tak łatwo rozpoznałem. A teraz nie wiem, gdzie to się znajduje. Tutaj.
Znaczy, tak. To mogę sobie postawić nawet gdzieś tu na podłodze. O. Wstawiam 120. No, albo w sumie 160. W sumie zwykle tyle ciężarówki potrafią bez naładowania. Trzeba teraz piąteczkę wrzucić. Teraz pyk, mamy naszą ciężarówkę. No i patrzcie, jak pięknie potrafi nawet nawracać. To jest po prostu kompozycja piękności i... No dobra, nie jest to ani piękne, ani... Ale to już na tyle. Pa!